O, cześć mordy. Kurna, człowiek w domu siedzi, to później się nie chce wstawać.
Matko Bosko.
Jadę na strzelnickę postrzelać. Mamy dziś godzinę 6, bo po 6 trzeba iść, trzeba dymać na autobus. Łączymy się z Olsztynem. Halo, halo, Kowal. Jaka tam u was pogoda? Jesteśmy w Olsztynie, zobaczcie, deszczyk pada. Nie wiem, jak ja dostanę na strzelnicę, ale idę.
Uwaga, uwaga! Mordeczki. Chcę się wybrać w podróż dookoła świata.
Co ja pierdolę.
Niestety, do tego są niezbędne fundusze. Nie jest mnie stać opłacić taką podróż z własnych pieniędzy, bo utrzymuję się z renty. Proszę o wsparcie 5, 10, 20 zł, a uda nam się osiągnąć ten cel.
A, to dobre jest.
Link do zrzutki jest pod filmikami w komentarzach lub w opisie. Pozdrawiam.
Idę sam. Nie wiem dokąd, ale idę.
Gdzie pan chce dojść?
Do strzelnicy, kurna, do strzelnicy, na tramwaj.
Na tramwaj?
Tak. Podprowadzi pan?
Tak.
No się tak złapię. O, z tej strony.
Tutaj?
No.
O, to proszę.
Pojechał, a
Tramwaj. W którą stronę?
No stąd tylko w jedno jedzie.
Później.
Tam na ten.
Jeszcze prosto, jeszcze prosto. Tutaj skręcamy. Leciutko. Uwaga. Skręcamy w lewo mocno. Tutaj w prawo. I ma pan za 4 minuty tramwaj.
Dobra, dzięki.
A few moments later.
No, mordeczki, jestem na strzelnicy. Rzadko są filmy ze strzelnicy, ale dzisiaj wyjątkowo będzie. Tu mamy już troszeczkę postrzelana, jakaś tam dycha była. A strzelam z Glocka 17 w konwersji na broń długą. To jest konwersja izraelska. Z kolimatorem. Zaczynamy rock'n'rolla. Zrzucam zamek. Palec poza językiem.
Okej. Lekko w dół. Lekko w prawo. Prawo. Dół. Jesteś. Jesteś.
Lekko w dół. Jesteś. Nie szarp języka. Lekko w dół. Jesteś. Lekko w prawo. Jest. Nie, jesteś. Okej, odpocznij chwilę. Lekko w prawo. Góra. Prawo. Góra. I jesteś. Lekko w dół. Jesteś. Jesteś. I jesteś. Dwa. Bang, bang. Super. Zajrzyj. Magazyn.
Nie został.
Okej. Kombinuj. Dobij magazynek.
Nie zostaje. Wypnę magazynek.
Strzał kontrolny. Strzał kontrolny. Ok, odłóż broń.
Może tutaj położę.
Dobra. I idziemy. I demonstrujemy, proszę <laughs> pana. Dycha, dycha, dycha. Dziewiątka, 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 dziewiątka. Ósemka, ósemka, ósemka. Siódemka. I spartoliłeś przy dublecie piątka.
No.
Który zgrywus zgasił światło?
Wstydu by nie było, ale tarczę wiatr porwał.
Tak, oczywiście ktoś dmuchał pewnie dlatego.
<laughs> Tak, właśnie się zadarła się i to dlatego.
Kogo pozdrawiamy? Bez politycznych pozdrowień.
Pozdrawiamy wszystkich moich widzów i wszystkich ludzi. <laughs> Do zobaczenia. No mordy, na strzelnicy byłem. Idziemy sobie. Ale kurde, pogoda mordy, w Olsztynie pada. Dalej nikogo nie ma, a nie wiem dokąd idę.
Nie wiem, choć się domyślam.
Przepraszam. Przepraszam. Dobra, gdzieś idziemy, ale nie wiem dokąd. <laughs> Środkiem ulicy mordy.
Genialne.
Przepraszam. O, tam ktoś idzie. Przepraszam.
Przepraszam. Ja nie słyszę pana. Kurna.
Ja panu pomogę, niech pan poczeka. Bo jest pan na środku, złapie mnie pan za rękę.
Ja chcę...
Ja jestem policjantem, nic się panu nie stanie.
A, dobra.
Jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Podprowadzi mnie pan do przystanku.
Tak, źle pan poszedł, tam pan rękę.
Dobra, dobra, tak jest okej.
Dobra? Okej, przejdziemy, jest czerwone, ale ja z panem przejdę.
Bo tu nikogo nie słychać.
Tak, bo jest głośno.
<laughs> Nie, bo deszcz pada, nikogo nie ma.
O, tu, o.
Nie, nie, tak ja się załopię. Na przystanek...
I tu już prosto, prosto da pan radę dojść?
<coughs> Znaczy nie, ja nie wiem, czy tam kogoś spotkam, żeby przystanek znaleźć.
Jest już przystanek, idziemy w kierunku przystanku.
Ale ja chcę na przystanek do centrum, do Dąbrowszczaków. To nie ten, ja z tego wracałem.
A, to nie tędy, to nie tędy.
No nie tędy droga.
To musi pan. To ja pana tak daleko nie podprowadzę, bo ja z samochodu wysiadłem, wie pan? I zostawiłem go na środku, muszę sygnały włączyć. O.
Może ktoś będzie szedł, ja właśnie tu nikogo nie słyszę, deszcz pada.
O.
A ja ze strzelnicy VIP-a idę.
Aha. Ja panu pomogę. O, już będzie pan teraz na chodniku i tutaj musi pan skręcić o tu, już o tu, już pan weźmie i już pan idzie prosto, dobrze?
A...
Tu jest chodnik.
Dobrze, krawężnik tu jakiś jest?
O, doszedł pan i to jest chodnik i do centrum, tak?
O. Dobra, dzięki. Idziemy sobie drogą, szukamy kogoś, żebym wiedział, gdzie jestem. Ale fajnie. Przepraszam. Przepraszam.
Pomóc coś?
Jak dojść do Dąbrowszczaków?
Dobrze pan idzie.
Podprowadzi pani?
Ja to mogę przez ulicę przeprowadzić i będzie pan na Dąbrowszczaków. Nie za szybko?
Nie, ja się może złapię, być bezpieczniej.
Dobrze.
O.
A dokąd pan tam idzie na
Tam taki biurowiec jest.
A, ten zielony.
Zielony, tak.
Dobra, będziemy w prawo przechodzić przez pasy. O już.
On tu zaraz powinien być chyba ten biurowiec.
No kawałek. Ja pana podprowadzę, bo idę w tamtą stronę.
Dobra, chodźmy tu chodnik, bo tu są schody. To pójdziemy chodnikiem.
Wie pani co, ja może z tej strony pójdę, będzie łatwiej mi.
Proszę bardzo. Tu jestem.
Kurczę, i dalej pada.
A zimno? Piorun. Pada to pół biedy.
No, strasznie zimno.
No 4 stopnie było. No da pan spokój.
A zaraz maj.
No. Oby tak cały czas nie było.
Nie no, po jutro już ma być cieplej.
A tam różne bzdury plotą i ja też. <laughs> Kto to wie? Oj. Mera nowości do nas ostatnie, zimno pierwsze. Ach. No trudno, żyć trzeba. Oby nie gorzej. No jest jak wieje. Do tego zielonego takiego wieżowca.
Tak.
No. No. Przed laty prowadzałam tu córki na angielski. Oj! Kiedy to było? Oj.
12?
Nie, 11 za 15.
A.
A pan na którą tam idzie, czy bez godziny?
Bez godziny niby.
No.
Mówiłem, że na 12 będę.
Nie, za 15, 11.
Mamy czas.
To już niedaleko. Oj, nie powiedziałam. Do góry nogę. O, tu będzie wyższy krawężnik.
W tym Olsztynie też takie krzywe chodniki jak w Rynie, bo ja z Rynu jestem.
Nie, nie są złe. O, różnie, ale tu w centrum poukładane.
Tu w centrum tak, ale tam dalej to różnie bywa.
Różnie, różnie. Ja na przykład mieszkam na osiedlu domków, dom po teściach. To proszę pana, jak w 68 wprowadzili się, to może 10 lat temu chodnik dopiero położyli. Miasto. Albo i ja nawet i 10 może nie ma. To było. Nie, źle nie jest.
No zieleń trochę rozwinęła się, bo to ona tam tak czy siak to musi być. Tyle, że nie można pocieszyć się nią, bo zimno. Minęła nas dziewczyna w takiej bluzie tylko dresowej. Cholera, zimno, w płaszczu zimowym. Ta młodzież też nie wie, jak się ubrać.
Dobrze, niech się hartują.
No niech się hartują, ale że tak jest tam. Ale kwiecień czy tam marzec, żeby nie wiem jak gorący wyskoczył dzień. Zbliżamy się do ulicy, zatrzymamy się na chwilę.
Ja było -7 i jeździłem rowerem jeszcze po 50 kilometrów.
No chodźmy. Oj. O. Na które piętro jedzie?
A już sobie poradzę tam w budynku.
Aha, dobrze.
Tu to trochę lepiej, bo ludzi więcej chodzi.
O.
A tam mnie policjant podprowadził, bo szłem środkiem drogi.
Waterdown. Dobra, dochodzimy tu do budynku, tu do tej pierwszej klatki, tak?
Dobrze, dobrze. To ja sobie poradzę. Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę.
Proszę bardzo, proszę, wzajemnie, prosto jest winda.
Do widzenia. Cześć mordeczki. O, zobaczcie. Junak z Ełku gdzieś tam warczy. Mam tu tarczkę, ale tarczkę już pewnie widzieliście na materiale, który zmontowałem. Powiem wam, że się starzeje.
To się zgadza.
Kurde, dla mnie wyprawa na Olsztyn to już jest normalnie. To już jest wyprawa w dalekie kraje. Ty. Ale zobaczcie. Samochód ktoś postawił na chodniku, na środku chodnika.
Wiadomość.
Dość.
Rodo Rodo błąd gestem OK karnacja średnio jasna.
O.
Messenger 1 powiadomienie.
Bardzo ładnie. Także zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie, mordy, o mojej zrzutce
Kto odjął mi subskrybera?
i o parkowaniu w ten sposób samochodów. Cześć mordy, trzymajcie się.